Słuchaj z czytelnikiem. Podcast o nas, współczesności, świecie i literaturze. Zaprasza wydawnictwo Czytelnik.
Z Krystyną Strączek, autorką książki Kapuściński – Trudny talent oraz wyboru tekstów i wypowiedzi Ryszarda Kapuścińskiego Autoportret reportera i Rwący nurt historii, zapiski o dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku, rozmawia Katarzyna Fortuna, dziennikarka Radia Kraków.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o książce Ryszarda Kapuścińskiego Zegar piaskowy, która ukazała się teraz nakładem wydawnictwa Czytelnik. Zegar piaskowy. Książka ukazuje się po raz pierwszy. To jest premiera. Została skonstruowana przez Ryszarda Kapuścińskiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. I jak to się stało, że dopiero teraz ta książka się ukazuje? Jak te zapiski, czy to był maszynopis, tak, zostały znalezione? Jaka jest historia tej publikacji?
O ile wiem, o ile wydawca mi to nakreślił, maszynopis ten został odnaleziony, przyniesiony przez córkę Ryszarda Kapuścińskiego, panią Renę Meissner, do wydawnictwa. Jako rozumiem, takie dzieło odkryte trochę. I rzeczywiście ten maszynopis wygląda tak, jakby był przygotowany do wydania. Ma taką kartę tytułową, na której jest właśnie autor, tytuł, Zegar piaskowy i nawet jest napisane Czytelnik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. I rozumiem, że stąd jest ta y, sugestia wydawcy, która tam z tyłu okładki jest y, podana, że książka była gotowa do wydania i wydawca sugeruje, że być może, czy prawdopodobnie z powodu cenzury <laughs> nie ukazała się nigdy. Także jest, jest to taka nowa rzecz, ciekawa przez ten czas swojego powstania, czy też przygotowania do wydania, czyli ten tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok, bo to jest sam środek takiego długiego milczenia Kapuścińskiego. I nagle wiemy, że powstał jakiś maszynopis.
Jeśli chodzi o formę, to chyba najbardziej zbliżona jest do lapidarium.
Myślę, że tak, że, że czytelnik, który bierze tę książkę do ręki, to jest w ogóle niewielka objętościowo książeczka, będzie miał na myśli...
Ponad sto stron, niewiele ponad sto stron liczy.
Tak jest. Będzie przede wszystkim przypominał sobie kolejne tomy lapidariów, bo są to, jest to taka mozaika, taki układ rozmaitych fragmentów tego, co przeczytane, tego, co przemyślane, tego, co podsłuchane w różnych miejscach i zanotowane. I z tego Kapuściński układa coś. To jest taki moment w jego życiorysie, kiedy no jeszcze nie ma pomysłu, nie ma jeszcze kolejnych tomów lapidariów, nie ma tego pomysłu, więc jest to taki jakby pierwszy tego typu zbiorek.
I ten moment w ogóle jest bardzo szczególny, bo Kapuściński jest w okresie, tak jak powiedziałam, swojego milczenia spowodowanego tym, że nie poddał się weryfikacji dziennikarzy w okresie stanu wojennego zarządzonej. W związku z tym stracił prawo wykonywania zawodu. Nie mógł robić tego, co robił dotychczas, czyli nie mógł jeździć, nie mógł pisać jako reporter, nie mógł publikować takich tekstów. No i został bez pracy i został w takim, też była to pewna też decyzja światopoglądowa, bo po raz pierwszy tak wyraźnie opowiedział się po stronie opozycji, wypadł jakby poza ten oficjalny nawias i, i rzeczywiście gdzieś tam w tym środowisku się zaczął zakorzeniać. Ale jest to jeszcze podwójnie szczególne, dlatego że on jest właściwie po wydaniu dwóch swoich najważniejszych książek, czyli Cesarza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i Szachinszacha w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. To wydanie było w ogóle spóźnione, właśnie z powodu stanu wojennego, bo ponoć Szachinszach miał się ukazać w osiemdziesiątym pierwszym roku i nawet chyba w grudniu, bo kiedyś przypominam sobie, że coś takiego mi mówił, że wagony pełne już wydrukowanej książki zostały zatrzymane. Zaczął się stan wojenny i, i ta książka nie dotarła do księgarni wtedy, dotarła dopiero w osiemdziesiątym drugim roku. Więc on jest tak, można powiedzieć, u szczytu swoich pisarskich możliwości. Myślę, że gdzieś tam się przewijają w tym, co on mówi w wywiadach, takie sformułowania też, że teraz dopiero wiem, jak należy pisać. Krytycy, i nie tylko dziennikarze, ale literaturoznawcy go zauważają, co było takim jego dużym pragnieniem, myślę, i marzeniem całe życie. Więc no, otwarte jakby taki zenit, prawda, twórczości i nagle koniec, wszystko się kończy. On o sobie mówił często, że pisze z jeżdżenia. No i tego jeżdżenia już nie mógł praktykować, tak.
Zabrakło.
Nie mógł tego praktykować, więc nie mógł pisać jednocześnie.
I rozmyśla, bo to jest taki rodzaj rozmyślań właśnie.
I rozmyśla. Tak. Tak myślę, że to jest właśnie taki zapis trochę myśli. Ta książka ma takie bardzo mocne otwarcie i zamknięcie. Są dwa w sumie takie spore fragmenty cudzych utworów. On to tak ujmuje w takie dwie klamry. Zaczyna się to takim wierszem francuskiego poety Julesa Supervielle, Modlitwa do nieznanego. I ten wiersz, zresztą bardzo piękny i napisany tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, wprowadza taką atmosferę Jakiegoś takiego wiszącego w powietrzu napięcia, grozy, która nad człowiekiem gdzieś tam cały czas za jego plecami się czai, jakiegoś takiego cierpienia, które nieustannie gdzieś tam czai się, wisi nad człowiekiem, jakieś, jakieś takie przeczucie wojny. I kończy się takim obrazem byka prowadzonego na rzeź, byka, który do końca jest tego nieświadom, myśli, że idzie na piękną słoneczną łąkę, żuć trawę, a tu już czekają tam rzeźnicy na niego. I to jest takie otwarcie, które nas od razu wprowadza w atmosferę, myślę, w której ta książka mogła być kompletowana i, i układana, czyli tego czasu stanu wojennego. I pierwszy fragment przynosi datę. Tam pada taka data w połowie grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Coś tam przeczytałem, prawda? Jakiś cytat.
Mhm.
No, to nie jest byle jaka data i, i myślę zwłaszcza w Polsce nie jest to byle jaka data. I myślę, że to jest taki rodzaj odniesienia do rzeczywistości, czyli właśnie do tego stanu wojennego, który został ogłoszony, którego nie mógł zrobić bezpośrednio, myśląc o wydaniu tej książki oficjalnie, a które czyni tak aluzyjnie. Tam pada taki cytat o ofierze, że najpiękniejsza jest ofiara bezużyteczna i on to jakby kwestionuje, tam powtarza to słowo bezużyteczna, daje znak zapytania. I dalej pisze o tym, że cytując też właśnie rewolucję, kogoś, kto mówi o rewolucji z tysiąc dziewięćset piątego roku, mówi takie zdanie, żal mi zaszczutego zwierza rewolucji. I to też jest troszkę takie odniesienie, bo on pisał książkę o rewolucji w Iranie równocześnie z uczestnictwem w strajku w stoczni i pomysł, miał wtedy taki pomysł, żeby napisać też o tym książkę i te dwie rewolucje w zasadzie w Iranie są oddźwięki obydwu tych rewolucji. I kiedy to słowo rewolucja pada, możemy je odnieść też do tego karnawału Solidarności, do tego, co się wydarzyło, tego strajku w stoczni i tego, co się potem działo, czyli takiej jakby rewolucji oddolnej przeciwko władzy, bo myślę, że on to trochę tak czytał wtedy. No i ten zwierz został zaszczuty w tym momencie. Więc jeśli tak o tym pomyślimy, o tym otwarciu, to to jest troszkę moim zdaniem taka książka o tym, co Kapuściński myślał, co myśli człowiek w sytuacji kryzysu osobistego, na który się nakłada też kryzys historii i jakby to, co się dzieje tam, że tak powiem, w tle, czyli cały ten proces zaciskania obręczy przez władzę, to, co człowiek przeżywa. Trochę taka narracja Bez narracji, bo tam nie ma <laughs> narracji tak naprawdę. Są takie myśli przewijające się.
Myśli, aforyzmy, ale też dużo jest cytatów i mam wrażenie, że jeśli chodzi o konstrukcję tej książki, to jest ona taka bardziej fabularna w drugiej części, kiedy Kapuściński jednak zaczyna snuć pewną opowieść. Ja przynajmniej takie odnoszę wrażenie.
Tak, ona nie jest taka tradycyjna, ta opowieść, bo nie jest to taka historia, do jakiej nas przyzwyczaił jako reporter, ale myślę, że, że to jest
No jest pewnie bardziej fabularna też. To miałam na myśli.
troszkę jest więcej też tych fragmentów, tak, takich fabularnych, ale w całości to jest chyba troszkę taka opowieść o przeżyciu wewnętrznym pewnym. Tego nie da się jakby ująć no, w jakąś historyjkę, ale myślę, że można próbować to czytać właśnie jako opowieść człowieka, który przechodzi pewien kryzys, zaczyna myśleć o naturze władzy, zaczyna myśleć o w ogóle naturze człowieka. Tam są też, są takie tradycyjne jego tematy, które się tam będą później wszystkim czytelnikom lapidariów przypominać i będą się przewijać.
Tematy. Mhm.
O pisaniu, o sztuce, o kulturze, rozmaite myśli, są cytaty, nie wiem, z Saint-Exupéry'ego, który jest jednym z jego ukochanych autorów, gdzieś tam Paul Claudel się przewija, ale jest też Marks, który się pojawia.
Jest ta rewolucja właśnie wspomniana przez ciebie. On do tej rewolucji wraca kilkukrotnie i to rewolucja w, zarówno w ujęciu dziewiętnastowiecznym, ale też dwudziestowiecznym.
Ja myślę, że dla niego to był wtedy taki problem, nie wprost, do przemyślenia, co się stało z tą rewolucją, w cudzysłowie, Solidarności, z tym przewrotem oddolnym, bo to się dosyć łączy właśnie z, też z, z Szahinszachem. Tam też ten Iran też się pojawia.
Tu się pojawia Iran kilkukrotnie, tak.
Tak, właśnie, on wraca do tego tematu. To był człowiek, on pojechał y, obserwować rewolucję w Iranie w siedemdziesiątym dziewiątym roku na wiosnę jako korespondent P A P u. To był taki właśnie moment, kiedy on z jednej strony pisał książki, z drugiej strony był y, korespondentem Polskiej Agencji Prasowej i pisał y, też takie korespondencje, które jakby mieściły się całkowicie w kanonie tej ówczesnej reżimowej agencji, prawda, Taki, takiej wizji świata. No to, co chciał mówić od siebie, mówił w książkach, a tam pewien, no jakby opłacał te swoje podróże. I był tam na wiosnę w siedemdziesiątym dziewiątym roku i jakby po raz kolejny zobaczył ten przewrót oddolny, już miał wszystko jakby trochę poukładane, bo pisząc Szahinszacha, on tam gdzieś wspomina, że to jest dwudziesta siódma rewolucja, prawda, którą obserwował, miał wszystko trochę poukładane Że uciskani, uciskane masy, lud bierze sprawę w swoje ręce, dochodzi do takiego punktu krytycznego, kiedy musi się uwolnić, prawda, wyrzuca dyktatora. I tak to mniej więcej na wiosnę mu wyglądało tam w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ale potem wrócił do Polski i napisał taki cykl tekstów do kultury. One zostały opublikowane tak, jak to było w jego zwyczaju. Zawsze najpierw publikował teksty w prasie, potem dopiero zbierał je w książkę. Opublikował gdzieś między właśnie latem a jesienią taki cykl tekstów o Iranie pod zbiorczym takim tytułem Katarzis. I to będą dwie pierwsze później części Szahinszacha. Teksty złożą się na dwie pierwsze części Szahinszacha. I potem w grudniu nastał jakiś kolejny etap tego kryzysu irańskiego. Tam było napięcie między Waszyngtonem a Teheranem. On tam pojechał drugi raz i jakby zobaczył coś zupełnie innego, bo zobaczył ajatollaha Chomeiniego, który prowadzi tak naprawdę inny rodzaj rewolucji. Że to jest taka rewolucja, która jest, ma mocne podłoże religijne. Ona zmierza też w, trochę w kierunku takiego fundamentalistycznego ujęcia tej nowej rzeczywistości. I to mu się trochę przestało układać. I jakby ta rewolucja trochę mu się pokazała pod innym kątem. I nawet są takie wspomnienia tam współredaktorów jego z kultury, że on wrócił i mówi, że to jest rewolucja bezklasowa, że to jest w ogóle coś innego. I jakby ten ajatollah staje, zobaczył go jako kogoś innego. I trochę zamilkł, jakby nie, nie dokończył tego Szahinszacha. Nastąpił taki moment jakby zawieszenia. Ja myślę, że on trochę się zastanawiał, co z tym wszystkim ma zrobić. Zresztą w tych dwóch pierwszych częściach nie ma opisu tej rewolucji samej w sobie, jej przebiegu. On się chyba zastanawiał, tak myślę sobie, nie, nie wiem, ale tak sobie myślę, że zastanawiał się, jak w ogóle do tego wszystkiego podejść, jak to ugryźć. I potem nastąpiła kolejna rewolucja polska, czyli rewolucja, powiedzmy, Solidarności, tak, czyli strajk w Stoczni Gdańskiej.
Solidarności.
I on tam bardzo szybko się zorientował, że to jest coś bardzo ważnego. Pomylił się tylko w tym, że pojechał najpierw do Szczecina, a nie do Gdańska, potem musiał się przemieścić, stąd miał pewne opóźnienie, jeśli chodzi o dotarcie tam, ale on jakby po raz pierwszy z całym tym środowiskiem polskich dziennikarzy przeżył coś ważnego właśnie w tej Stoczni Gdańskiej. Jakby to jest tak, zresztą bardzo ciekawe są te relacje i te, te świadectwa tych dziennikarzy, którzy tam byli i którzy wszyscy pisali o tym, że po raz pierwszy doświadczyli kompletnie wolnej Polski, że tym robotnikom naprawdę na niczym nie zależało i oni byli kompletnie spokojni. Kapuściński napisał taki mocny tekst o święcie tam podniesionych głów i wyprostowanych ramion.
No jakby po raz kolejny nie napisał z kolei zakończenia Szachinszacha, no bo zaczął mieć projekty związane właśnie z tym, z tą rewolucją solidarno, polską Solidarności.
Polską.
Tak ją nazywam, bo, bo on tak trochę miał w głowie, to tak mi się wydaje. Ale to też zaczęło zmierzchać w pewnym momencie, prawda? I jakby to był znowu kolejny moment pewnego kryzysu. I myślę, że wtedy mniej więcej, kiedy już było widać, że władzy się to wszystko nie podoba i że generalnie tam też jeżdżąc obserwował jakby trochę też wypalanie się tej rewolucji, pewne niesnaski. Podejrzewam, że jakby też tą drugą stronę medalu troszkę widział, pomimo całego tego wspaniałego czasu. I on napisał wtedy jakby takie zwieńczenie, które w Szachinszachu i w Kulturze ukazało się pod tym samym tytułem Martwy Płomień, które mówi o pewnym rozczarowaniu rewolucją, jakby o jej zmierzchu.
I tutaj to pojawia się też w tych właśnie rozmyślaniach.
Tak myślę, że właśnie, właśnie reminiscencje tego całego procesu się pojawiają też trochę w takim...
Mhm. W zegarze piaskowym.
Tak, tak. I to jest jakby też jego trochę powrót, takie porządkowanie całych ty, tych kilku ostatnich lat, zarówno jego osobistych. Tam jest bardzo ciekawy fragment na początku, który zaraz po tych pierwszych fragmentach, w którym on mówi, że jest takie zderzenie między historią osobistą, a tą historią taką, prawda, która się toczy przez duże H. I kiedy przychodzi kryzys i jest on kryzysem osobistym, to często on niknie gdzieś tam w tych nurtach takiego dużego kryzysu historii, już to osobiste jest takie nieważne. I ten fragment, który jest tu zapisany, rozumiem, w osiemdziesiątym czwartym roku,
Może zacytujemy.
w okresie kryzysu dotkliwiej niż kiedykolwiek odczuwa się sprzeczność między czasem subiektywnym a obiektywnym, między czasem mojego życia, osobistym, prywatnym, a czasem pokoleń, epok historii. Zdaje nam się, że im bardziej bezwzględnie historia realizuje swoje wielkie, dalekosiężne cele, tym mniejszą mamy szansę na spełnienie naszych zamierzeń osobistych, jednostkowych. On, jeśli zapisał to rzeczywiście w osiemdziesiątym czwartym roku, tak jak myślimy, że to zrobił, to potem do tej myśli wracał później, bo na przykład w wywiadzie, w którego udzielił w osiemdziesiątym szóstym roku, już w Stanach Zjednoczonych, mówi bardzo podobną myśl wygłasza i komentuje to bardzo bezpośrednio. W czasie stanu wojennego miałem duży konflikt wewnętrzny, nie cytuję w tym momencie, tylko przypominam sobie tę treść, Ponieważ to, co ja chciałem robić, to te wszystkie moje zamierzenia zostały zatrzymane przez to, co się stało. Jakby ta historia wtargnęła w jego życie osobiste. Pierwszy raz tak konkretnie. Pierwszy raz tak naprawdę ta rewolucja, którą zawsze obserwował, raportował, dała mu po kościach, można powiedzieć, prawda? Pierwszy raz jakby doświadczył osobiście. Nie mógł czegoś robić, co bardzo chciał robić i na co był najwyższy czas, najlepszy czas w jego życiu. Więc jakby patrząc na ten wątek też osobisty i czytając tak te zapiski, można zobaczyć, że on też próbuje nam powiedzieć coś o sobie, nie wprost.
Ja myślę, że też oprócz tego wątku związanego z rewolucją, z historią, z polityką, on o, o tej historii pisze też w różnych aspektach. Jest też taki wątek metafizyczny i tu pomyślałam też o twojej książce bardzo ważnej, też wydanej nakładem czytelnika, Kapuściński Trudny talent, gdzie dużo piszesz też o poezji. Piszesz o tym też, że chciał mieć na nagrobku napis poeta. I tutaj zaczyna od poezji i kończy też na poezji, bo tą klamrą zamykającą jest garstka piasku Cypriana Kamila Norwida. I właśnie tutaj przytacza też całe mnóstwo różnych poetyckich fragmentów i nie tylko, i literackich.
Nawet, nawet więcej, dwa fragmenty, co najmniej dwa, bo nie prześledziłam tego tak dokładnie, dwa te fragmenty przeformułowane, przepisane, przemyślane wejdą potem do tomu Notes, tomu poezji, który ukazał się w osiemdziesiątym szóstym roku, czyli dwa lata później.
Filozofia również.
Więc ta poezja, ja myślę, że w ogóle ta poezja to była taka ziemia obiecana trochę dla niego, że on uważał, że to jest taki no, szczyt bycia artystą słowa, prawda, pisać poezję i zawsze o tym marzył, od tego zaczynał w bardzo takich szczególnych warunkach w okresie stalinowskim. Potem gdzieś możliwe, że pisywał od czasu do czasu, czy notował takie, takie poetyckie impresje, nie wiem, no rodzaj takich poetyckich notatek robił, bo z czegoś wydał później cały tom poezji w osiemdziesiątym szóstym roku, yy, właśnie o tytule Notes. I później również jeszcze jeden tom już przed samą śmiercią właściwie.
Prawa natury.
Tak jest. Więc ta poezja była ważna i on też, ym, on też miał ogromną atencję w ogóle do poetów. Więc myślę, że, że poezja była dla niego takim nośnikiem właśnie takich najgłębszych treści, metafizycznych i w ogóle takiego mówienia o sensie życia ludzkiego, takiego najpoważniejszego, takiego naprawdę. I niewątpliwie tutaj też właśnie są rozmaici poeci, jest właśnie Paul Claudel, no rozmaite drobiażdżki. Więcej tego jest oczywiście W kolejnych tomach lapidariów później więcej tych jego lektur, tego, z czego czerpał, ale gdzieś to jest ważne. I ta garstka piasku, z której wziął zresztą tytuł tego tomiku, ona jest tu na końcu, tak, jest, myślę, takim, no pokazuje trochę ten zamysł, o który mu chodziło.
Właśnie ten zegar piaskowy. Mhm.
Zresztą ciekawe jest to, że w Lapidarium jeden na końcu też <laughs> jest ta garstka piasku, dokładnie ten sam fragment Norwida. Ten zegar piaskowy jest u Norwida w tym fragmencie czymś, co jakby ziarnko po ziarnku opowiada, szepcze dzieje ludzkości, prawda? Jakby ta historia jest takim kołem, które się toczy, ciągle jest pomiędzy, nie wiem, to się, to się przetacza między wolnością a niewolą. Tam są opowiadane dzieje dowódcy rzymskiego, który został wygnany przez despotę. To są takie rzeczy, które w języku ezopowym, prawda, w tamtym czasie, kiedy on układał ten zegar piaskowy, no to jednoznaczne, prawda, despota, ktoś wygnany, kto tęskni do tego kraju, ale też tęskni do tego swojego życia dawnego, prawda, cały czas w tej Lutecji, gdzie został, czyli w Paryżu, gdzie, gdzie został wygnany, patrzy w kierunku Rzymu, czy nie przypływają te galerie. Ja myślę, że to jest taka, taki obraz duchowy tego, co Kapuściński mógł w tamtym czasie przeżywać. Ale też szerzej, co Polacy, którzy wielu tych dziennikarzy, wielu twórców zostało pozbawionych głosu, co oni mogli wtedy przeżywać, wygnani przez tego despotę. No i stąd ten zegar piaskowy, który tę historię opowiada, przesypując tam ziarnko po ziarnku piasek z cmentarza, czyli z czegoś, co pozornie umarło, ale ciągle jest żywe, no bo opowiada nam jakąś historię. I trochę ta książka, jeśli ma być takim zegarem piaskowym, to rozumiem, że w zamyśle Kapuścińskiego była takim, taką klepsydrą, która myśl po myśli jakby próbuje opowiedzieć właśnie, jak ja się czuję w tej nowej rzeczywistości, w tej nowej, nowym momencie historii mojego życia i historii Polski. Taki eksperyment. Myślę, że spróbował zrobić taki twórczy eksperyment. <laughs> Nie wydał go, ale próbował.
Jeśli, jeśli wspomniałaś o, o Rzymie, to takich motywów antycznych tutaj jest sporo właśnie odwołań też do poezji starogreckiej czy starorzymskiej.
On w ogóle, ja myślę, że on w ogóle jakby klasykę cenił, więc myślę, że historia kultury, historia sztuki, historia literatury, tak, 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 była czymś takim dla niego, taką bazą, I do przemyśleń, i do snucia refleksji, i takim podręcznikiem jak pisać.
Chyba takie miał upodobanie, prawda? Tutaj w antyku. Podróże z Herodotem przecież.
No z Herodota to wiemy, że zrobił w ogóle antycznego reportera, prawda? Uważał, że to w ogóle pierwowzór wszystkich reporterów, więc on bezpośrednio, Kapuściński w dwudziestym wieku, może się wzorować na antycznym, w cudzysłowie, reporterze Herodocie, prawda? Taką, taką wizję sobie tam utkał, więc z całą pewnością on odwoływał się do tej klasyki i czytał ją, czytał. No on miał naprawdę bardzo szeroki krąg lekturowy. Tutaj jest tylko taki, taka cząstka tego. Czytał, wzorował się. To był człowiek, który no, myślał o tym, co pisze. I dlatego myślę, że no, możemy, czytelnik przeczyta, oceni, na ile ten eksperyment był udany z zegarem piaskowym, ale na pewno warto mieć to zawsze w głowie, że to był pierwszy tego rodzaju eksperyment w jego twórczości. Że nie było jeszcze tych wszystkich...
Przed tym cyklem Lapidarium.
Tak, nie było tego pomysłu, nie było... Te, zresztą ten cykl też nie jest taki jednolity. On też wi- widać, że on tam dopracowywał się pewnej formy tego i że to się troszkę zmieniało. Te pierwsze, pierwsze lapidarium to są jakby, jakby mm, pogrupowane jest na zasadzie takiego wydania notatnika, takich, takich notatek pisarskich z całych lat osiemdziesiątych. A, a później dopiero to się zmieniało, on sobie kombinował, czy to ułożyć tematycznie, czy pokazać tam jakąś właśnie taki przebieg myślowy, czy nie. A to jest w ogóle coś z kosmosu, prawda, z innej epoki, kiedy on był w pełni reporterem. Jeszcze dwa lata wcześniej, prawda, wydał tekst, który był szczytowym osiągnięciem jego twórczości reporterskiej. No więc naprawdę to jest ciekawe. Przez ten kontekst.
Tekst, który jest tłumaczony na wiele bardzo języków i rzeczywiście no też za granicą uczynił Kapuścińskiego bardzo słynnym i znanym.
Tak, tak. Dokładnie, tak. Mhm.
Ale myślę, że to też jest ciekawe dla tych, którzy znają Kapuścińskiego, którzy są wielbicielami jego twórczości, ale chyba też takich, którzy Kapuścińskiego nie czytali. Dla najmłodszego pokolenia być może to jest też taki tekst, który zachęci do tego, żeby zacząć reportaże czytać Kapuścińskiego, ten najsłynniejsze i te mniej znane, jak myślisz?
Myślę, że przez przypomnienie tego nazwiska jakby w ogóle teraz pisarz, który wydaje po śmierci, to nie jest częste zjawisko.
O, teraz coraz <laughs> częstsze akurat.
To prawda. To jest prawda, tak. Teraz można nawet Beatlesi, zdaje się, jakąś piosenkę wydali już <laughs> całkiem niedawno, podobno.
Adam Zagajewski też tom wiersz nowy.
Tak. Także wszystko jest możliwe w dzisiejszych czasach.
Ale myślę, że po pierwsze przypomnienie tego nazwiska to nie jest łatwa książka, bo ona nie ma tej klasycznej y, fabuły. Ona jest gęsta, mnie się ją powoli czytało, tak bym powiedziała.
Wymaga skupienia i namysłu.
Wymaga skupienia, tak. I myślę, że jeśli ktoś zacznie od tego, w ogóle dobrze jest tę książkę czytać tak trochę zapominając o tym, że istnieją lapidaria, tak jakbyśmy ją dostali w tym osiemdziesiątym czwartym roku, no a nowe pokolenie, które jeszcze nie czytało Kapuścińskiego, no to będzie zaczynać w sposób jakby mm, zupełnie bezpośredni w ten, czytanie Kapuścińskiego, tak?
Koncentracji.
Żeby zapomnieć o tym i sobie spróbować zobaczyć, jak, co on wtedy wymyślił, prawda? Co on wykoncypował. On tego z jakiegoś powodu nie wydał. Nie wiemy dlaczego. Cenzura osiemdziesiąt...
Później już, prawda? Wtedy, kiedy mógł to wydać.
Tak, tak. Bo osiemdziesiąty czwarty właśnie możemy powiedzieć, że cenzura, że jednak mu nie pozwolono. No ale mógł to wydać w latach dziewięćdziesiątych. Z jakichś powodów nie wydał. Nie wiem, czy uważał, że to jest niepełne, że jednak nie jest takie, jak on by oczekiwał, że się zdezaktualizowało. Nie wiemy tego, możemy sobie spekulować. No, ale myślę, że dzisiaj właśnie jako taki, no takie od kuchni, tak trochę możemy podejrzeć tego Kapuścińskiego, jak on myślał, jak on kombinował, bo musiał wykombinować coś kompletnie nowego, żeby sklecić książkę <laughs> w tamtym czasie. To jest bardzo ciekawe, jakby pokazuje go od innej strony i myślę, że jeśli czytelnik młody nawet będzie miał ciężko przebrnąć przez Zegar piaskowy, to zachęcam, żeby sięgnął do tych klasycznych tekstów i wtedy zobaczy, jak inaczej Kapuściński potrafi myśleć i pisać tu, a jak tu. Co też znamionuje dobrych twórców, że potrafią jakby zrobić coś zupełnie innego niż robili do tej pory, do czego przyzwyczaili wszystkich.
Czytajmy zatem Ryszarda Kapuścińskiego, a dziś z Krystyną Strączek rozmawiałyśmy o książce Zegar piaskowy Ryszarda Kapuścińskiego, która ukazała się nakładem wydawnictwa Czytelnik. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słuchaj z czytelnikiem. Zapraszamy do słuchania kolejnego odcinka.